Ahoj marynarze, dzisiaj pijemy kociołek paronamiksa.
Czemu kurwa marynarze?
A on ma jebitny głos, kurwa.
Ja pierdolę.
Wypierdol to.
Jak?
No wyjeb to, zębem.
A to cyczek.
Daj ja będę.
Daj to.
No kurwa, kamer, no, ogranicznik.
Ale to jest kurwa ten.
Weź to zębem wyciągnij.
No jest o chuj.
No stary.
No ja pierdolę, pojebało cię.
<laughs> Pół godziny potem. Nie daj mi to.
No to dawać już piwa, kurwa.
No dobra, nie, wódkę trzeba.
Drzyjcie ryja.
Dobra, wódkę trzeba w międzyczasie, teraz to.
Już, kurwa, możecie wlać, kurwa, szampan.
Otwórz szampana, bo jak ja otworzę, to zabiję ten.
Dobra, to już mamy jeden.
Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, tu
Tu jest szampan.
To jest kurwa Master of Trolling, kurwa szampan rulę.
poszliśmy. To zrobi doskonale włoskim
Ale
Otwieramy wino.
powietrzu.
jak sobie wykurwię lampę, to
Ale żywię wodą.
Jabolka, ale jabolka to trzeba się łyknąć każdy po jeden, kurwa, i dopiero wtedy lać.
się wkurwię. No.
Ja nie mogę.
Ja sobie jebnę w ogóle.
Mamy kierowcę.
Dobra.
Jak ja jabolka dawno nie piłem.
Zamknij ryja.
Zamknij ryja.
Dobry jest, kurde, zajebisty.
Daj mi to. Daj mi. Nie, to ja!
Ja jestem panoramix, kurwa.
To by mnie to.
A ja?
Jo.
Zanim nalejemy, każdy miał wziąć po łyku i co?
Właśnie, owczarki.
I sam wlałeś, a ja nie.
Kurde.
Ogól mieszaj, mieszaj.
Mógłbym mieszaj to, bo się zaraz zważy.
Zacna mikstura.
Podaj mu tego łyka, bo muszę to wlać.
A ja się piłem, nie?
Bo nie będziemy nieśmiertelni po tym.
Szampana szybko, szampana szybko otwieraj.
O kurwa, dobra.
<laughs> Patrz.
Ej, bo wypijesz.
Zacny tu.
Każdy po łyku musi przecież.
Szybko szampana otwieraj.
Szampana, szampan, szybko, bo nie będzie dość many, żeby to...
Stary, ja się boję, że mi to wyjebie.
To jest teraz HP Porka, nie?
Ej, stary, a to szampana się na końcu, żeby była kurwa pianka.
Nie, dobrze będzie.
Dobra, UTW Grandmas Lux Vux, no.
Jo pierdolę.
A kozioł siedzi i leje wódkę.
Jest, czary mary. <laughs> Kozioł.
Sorcerem, kurwa.
Czekaj, kozioł, kozioł, obróć, albo nie.
Kozioł zaleje wódkę.
To już?
Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze.
Ale masz burdel w pokoju, kurwa.
Za chwilę będzie koniec.
Może spróbujmy.
No właśnie, chcę to zrobić.
Nie próbuj.
Spróbuj.
Chcę chociaż powąchać, jak to jebie.
Ale soczku trzeba nalać.
Dobra, 0,7 i 3 łyki jabola.
Jest.
Dobra, zobaczymy, czy dobre.
Ktoś zmieszał tego szampana?
Zobacz, czy dobre.
Kurwa, polałeś mnie wódką.
Zobacz, czy dobre.
Ja tego nie piję. <laughs> Pierdolę.
A bo ja też nie, ja się boję.
Czekaj, Nie, soczek na koniec, soczek na koniec.
Nie, soczek zostaw.
Koniec?
Chcesz łyka? Owczar, jesteś testerem. Uważaj.
Chyba idiotą, stary, nie pij tego. O,
<coughs> Kurwa, mocne. Przebita.
Ej, stary, kurwa.
Stary, mogę ci piwa dać.
Kurwa, dobra.
Łóżko do chuja rozjebiecie zaraz.
Mocne jest dobre.
Już się chce lać, nie?
Jeśli się chce lać?
No.
Kto, kurwa, kto wlewa?
Browa, ale żeby się nie pieniło, kurwa, tak po ściance lej. <laughs> Tak. Dobre.
Ma się pienić, kurwa.
Mieszaj, mieszaj, to będzie.
Kurwa, to się ciężko miesza, to jest już gęste.
Ja...
Nie, nie, nie w mordę.
Nie jebnie.
Ale odsuńcie się od światła, kurde.
Od światła?
No to jak mam ci się usunąć od świata, jak ja kurwa mam tu?
No nie wiem. No szampan teraz.
Jebnie w mordę, jebnie w mordę. Kurwa, nie jebło.
Ej, no profesjonalista.
Polałem się?
Ej, no Stachu, weź no tak się trochę, no.
No stary.
Mieszaj, mieszaj.
O, jest git.
Szybko wlewać kolejne piwo.
Jo, ale tego jest fuj, przecież my się tym zakurzymy jak szmaty.
Ej, gdzie jest jeszcze jedno piwo?
Tigera teraz, kurde, jebnijcie.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jo pierdol.
No, dobre kombo.
My to mamy wypić?
Ale kombo stary, nie?
Tak, kurwa.
Pianka, jeb.
Debilu. Ej, czekaj, czekaj, bo kurwa robisz piankę.
Ja pierdolę, jaki...
Tak, patrz jaki wywar.
Zajebisto, kurwa!
Daj mi.
Nie! Nie drzyj się, nie drzyj się.
No daj spróbować.
Ej, może posulmy to i popieprzmy.
Ej ty, ja jestem ogarnięty.
Popieprz mnie.
Dajcie magii.
Chcesz to pieprzyć?
Jak jesteś mały, to kociołka nie możesz pić.
Dajcie magii. Daj no magii, stary.
Spierdalaj.
To jest to Tiger?
Chuj, pijemy tak jak jest. Stary,
Pokaż.
No daj mi to
spróbuj sobie.
Jak prowadzę, idioto?
spróbować. No kurwa, nie wylewaj kociołka.
Zajebiste jest.
Ej, dobre.
Ziom.
Dobre, to tylko mocne takie trochę. Ale dobre.
Ej, nie, za mało alkoholu jest, nie?
Procentów trzeba.
Pokaż.
Już szybko ten skończył.
Jak orężada z...
On grzeje.
Jak orężada 85%, nie?
Ale zobaczysz za chwilę. Dobra, oddawać chochle. Otwieraj.
A sok wlaliśmy?
Masz chusteczkę?
Nie. Ej, w ogóle, ej, wlewamy sok?
A nie wiem. A masz papier toaletowy?
Nie będzie to za słodkie?
Wiem, gdzie masz papier.
No nie, właśnie musi być sok, kurde, bo jest za gorzkie.
Gdzie są moje szlugi? Gdzie jest moja kurtka?
Lej, jak leci tam.
No, owczar, pomału. Dobrze.
Stary, masz tylko ziemia.
Bez pierdolenia się, bo jest dużo.
Jest papier.
Tu jest, no.
Jest git.
Kurwa, stary, ten garnek będzie na styk.
Ej, to jest kurwa jak sik.
I teraz dawać soku teraz.
Ej, bankowo w tym jest fabryka.
Dla
Jo.
efektu lepszego wyglądu.
Mam jeszcze stary litra szklanek z nami.
Gdzie jest
Ej, kurwa, albo mi jakiś czas zapierdala, bo już piątą minutę nagrywam, kurwa. Jak ja się
Ej, właśnie, no.
No, tak jakoś lekko, lekko.
wydawało się, że pół... Ja dopiero myślałem, że z minutę nagrywam.
Czekaj, czekaj.
Bo piłeś, stary.
Ta piana musi te...
Muszę zobaczyć, czy to...
Ja nic nie piłem.
Przez piano piję.
Kurwa, ile piany.
No nie jest piana.
No ale jak kociołek panoramiczny bez...
I jeszcze 3 fajki i szczura tutaj wrzućmy. I buta i skarpetkę.
Ej, to jest za słabe. To jest za słabe.
No to czy to wleć ten sok, czy nie?
Lej! Jak za słabe, kurwa, jak to żeśmy wjebali.
No wal. No za słabe, stary.
No patrz jaka piana, kurwa, stary.
Ale cały sok! Ja pierdolę, tu nie będzie alkoholu.
A będzie słodkie.
Ale nie, ej, sokiem uważać, tak kurwa, tak niech ktoś smakuje, kurde.
Czekaj. Czekaj, czekaj.
No ale to dla mnie to jest dobre bez soku, nie?
No nie, bo trzeba sok dawkować.
Ale nie, 400 ml, ile tu jest?
Mimo.
Ile tu jest? Ile tu jest mililitrów,
Lej.
Pół litra chyba.
kurwa?
Kurwa, mililitrów, to jest 5 litrów, kurwa.
To jebaj wszystko. To jebaj wszystko.
To wlej wszystko.
Lej. No nie wszystko, kurwa, tak spróbuj to, kurwa, teraz, czy dobre.
Wszystko, wszystko. Dobre, dobre, jebaj.
Masz.
Będzie za słodkie.
To i
Jebnij sobie.
Czekaj, do
Kurwa.
tak będzie słodkie.
ostatniej kropli.
Stary
Idziemy po wódę jeszcze.
Jeszcze 0,7 mi się zdało do teraz.
Ja oglądałem na YouTubie filmy o gastronomii i
Ale stary, gdzie to zmieścisz?
Przecież tu jest tyle piany, stary, kurwa.
kurwa, mówię wam. Spróbuj no, kurwa, no.
Ale ładnie pachnie ten soczek.
Dobre?
Słodkie jak sam skurwysyn?
Pokaż, pokaż, pokaż.
Nie jest słodkie. A dobre, dobre, lej jeszcze tego soku, jeszcze się wódki kupi i parę piw.
Tak trochę ulać, kurwa.
Czyli...
Kurwa, owca.
No owczar, ty zawsze musisz rozlać!
Ej, za słodkie już jest, kurwa. Teraz było lajtowe.
No patrz, jak kurwa placek.
Dobre jest, już chuj.
<laughs>
<laughs> Weź takie serduszko, kurwa.
Ej, chodź ktoś po wódkę.
No jak weź serduszko, jak panoramix miesza.
Ale gdzie to wlejesz?
Tylko jest w chuj.
No, wódkę?
Stary, wypije się trochę i się doleje.
A.
Ej, tu stary nie jest piana dotąd, tu już jest.
Wiem, właśnie widzę.
To może...
Kurwa, przecież my tego nie wypijemy.
Może...
I to będziemy jebać szklankami.
No raczej.
Ej, to ładnie, to taki zestaw.
No nie no, chochlą trzeba, kurwa.
Gdzie jest ta butelka? Widziałem to.
Gdzie jest mój ogień?
Dawaj te wszystkie puchy, tu muszą stać, to musi wyglądać jakoś.
Chłopaki, dajcie przypalić.
Trzeba zajarać teraz, tak.
A chuj wpadł kiep do tego i kurwa poza wami.
Łoby było mocniejsze. Właśnie, ej, zastanawiam się, czy trochę kiepa nie wstawić.
Nie.
Ostatnio tak robiłem, było dobrze.
Dajcie na spróbowanie.
Czekaj, mieszam.
Patrz jak Obelix, nie? Dajcie, dajcie, dajcie. Nie możesz, wpadłeś, kurwa.
Obelix, byłeś mały, wpadłeś do kotła, wypierdalaj. Dobra, teraz nabrało tempa.
Kurwa, która jest godzina w ogóle? O kurwa. Ale zamyślił, stary. Daj pół.
To będzie stary, za 10 lat to będziemy mieć pamiątkę, kurwa.
Nie, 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 kurwa.
Będziemy wnuczkom opowiadać, jak to żeśmy byli
Ej.
Stachu, ładuj się.
porządnymi ludźmi, kurwa.
Kurwa, Obelix.
Ej, stary, nie wiem, czy ja wypiję piwo, wódkę czy wino, nie?
Ja jestem Obelixem, nie?
No pij z chochli, bo wylejesz.
Cicho!
Kurwa, jak wylejesz.
Mój garnek!
Kurwa, no kurwa!
Owczar!
Ej, dobre to jest.
Spierdalaj z dywanu!
Owczar jest nieogarnięty, nie?
A ile to ma procent?
W chuj. To ma...
Stary, ej, kurwa, gdzie można kupić? Kurwa, nie kupiliśmy miernika alkoholu.
I co, kurwa?
No możesz zmierzyć, ile jest alkoholu wpłynie, nie?
No pierdoli.
No. Owczar, ty nie masz tego w domu, kurwa, jak wina robicie?
Nie mam, kurwa. A mój kumpel Tomczyk ma. Bimbrownik stary.
Oddaj mi je, kurwa, ja jestem panoramix.
Dzwonimy do niego.
Ała.
Weźmy, wchlejmy jak świnia do koryta, kurwa.
Nie pytaj go.
<laughs> Tak stary, bez tego. Bez chochli, tylko tak.
Jak ja nie miał długich włosów, to bym tu wpierdolił łeb, nie?
Mam pomysł, masz jeszcze te słomki?
Nie mam. Nie mam, zostawiłem
Kurwa.
No normalnie bierzesz łeb i
sobie.
Idę chuja, słomki wszyscy.
siurb jak kurwa pies.
Wiedziałem, że jak je wywalę z kurtki, to będą potrzebne.
To jeszcze Sylwestra, kurwa.
Ty wódka jeszcze wejdzie.
2 miesiące trzymać...
Połówka.
No jeszcze tak.
Dobra, ja może stopuję ten filmik, kurwa.
Nie no, miesiąc.
No stopuj.
Nie.
Nie.
I nagramy jak to wypijemy.
Wiecie, co ja wam powiem?
Nie będziesz w stanie.
Dobra.
To się zdaje słabe, ale mi się zdaje, że to pierdolnie i to nieźle.
To ja kończę, kurwa.
No
Zobaczcie, ile
Pierdolnie fest.
jebnie, jebnie.
tego jest. Ile ten garnek jest litrowy? 20?
<laughs> No bez przesady, pojdź sobie.
Gdzie jest jakiś kurwa popielarek?
Kozioł wziął jednego.
2 litry, 2,5. Dajmy 3,5. 4. No prawie 5 litrów. Dajcie mi kiepa.
Jeszcze tymbark, wlejcie tam tego tymbarka.
No nie baj.
Nie,
To byś coś mocnego. A ty nie masz jeszcze flaszki gdzieś schowanej?
Mam.